Literatura ze środka Europy. Podcast okołoksiążkowy. Dzień dobry, Marcin Piotrowski, kłaniam się Państwu nisko i zapraszam do wysłuchania kolejnego odcinka podcastu Literatura ze środka Europy. W dzisiejszym odcinku chciałem zaprezentować Państwu książkę Waleriana Pidmohylnego Miasto. Książkę z roku 1928, książkę ukraińskiego autora i książkę, która ukazała się nakładem Kolegium Europy Wschodniej w roku 2024 w przekładzie pana Marcina Gaczkowskiego. Poza tekstem głównym tej książki, czyli tym, co napisał Pidmohylny, znajdą Państwo w tej książce również znakomity, znakomity tekst uzupełniający, zatytułowany Podziemne rzeki, który także napisał pan Marcin Gaczkowski. Wydaje mi się, że dużą wartością może być nawet przeczytanie tego tekstu wcześniej, żeby czytać część właściwą już z tym pogłębionym kontekstem, bo mam wrażenie, nawet nie wrażenie, mam niestety pewność, że z wyjątkiem wąskiej grupy specjalistów zupełnie nieznany będzie nam kontekst historyczny, kulturowy tego, co Pidmohylny opisuje. Książka trafiła do mnie z rekomendacji Maćka Piotrowskiego. Kiedy spotkaliśmy się i kiedy rozmawialiśmy o Mike'u Johansenie, no to Maciek w ramach rekomendacji bardzo zachęcał mnie do sięgnięcia po Miasto. No i wpisałem to Miasto sobie na listę, ale wpisałem je, można powiedzieć, w dwóch kategoriach. Po pierwsze, jako książka z Ukrainy i książka rekomendowana przez tłumacza, a tłumaczom warto ufać w tym, co do czytania rekomendują, bo ich kontakt z kulturą danego kraju jest najczęściej głębszy niż osób takich jak ja. Ale także Miasto było dla mnie książką, którą umieszczałem w ramach swojego cyklu, nigdzie nie nazwanego, nigdzie nie funkcjonującego oficjalnie, ale jednak cyklu miejskiego, w ramach którego regularnie staram się prezentować powieści o mieście.
No i miasto jest opowieścią o mieście, miasto jest opowieścią o Kijowie i miasto jest opowieścią z najbardziej dla mnie kulturowo fascynującego okresu XX wieku, czyli z okresu lat 20. To jest modernizm nawet nie tyle na poziomie literackim, który dopiero odkrywam, ale przede wszystkim modernizm na poziomie miejskim, na poziomie urbanistycznym, na poziomie projektowym. Modernizm jako kształtowanie nowego oblicza rzeczywistości. Miasto, masa, maszyna to są rzeczy, które już się gdzieś pojawiały u mnie i które będą się pojawiać także w przyszłości. No więc wiedziałem o dwóch kontekstach, o kontekście ukraińskim i o kontekście miejskim, ale zaskoczyła mnie ta książka kontekstem numer 3, czyli fantastycznym wątkiem literackim i opowieści o stawaniu się literatem. No ale może po kolei. Powieść średniej wielkości, około 350 stron, składająca się z dwóch części, każda z nich po 14 rozdziałów. Opisuje historię Stepana Radczenki, historię niecałą, bo Pidmohylny pisze o okresie około 1,5 do 2 lat, które w Kijowie Radczenko spędza, ale można byłoby powiedzieć, że jest to jego całe miejskie życie. Dlatego, że głównego bohatera, kapitalnego zresztą, jednego z lepszych bohaterów, o których ostatnio czytałem, poznajemy, kiedy do miasta przybywa. Czytając Miasto, miałem przed oczami sceny otwierające z Ziemi Obiecanej i ludzi, którzy do łodzi zmierzają. Tutaj wygląda to inaczej, ale podobnie. Miasto woła. Radczenko, chłopak, który wyrastał na wsi, który przyjeżdża, przypływa właściwie do Kijowa, bo on do Kijowa płynie, płynie do miasta, które jest czymś niewyobrażonym, niewyobrażalnym prawie, do miasta, gdzie ma się uczyć, gdzie ma dojrzeć i gdzie ma zebrać siły, żeby dalej krzewić rewolucję. Bo to jest książka, która pulsuje rytmem rewolucyjnym, która pulsuje nepowską dynamiką, która pulsuje nepowskim optymizmem. Płynie więc Radczenko do miasta i do miasta przybywa. I to miasto odkrywa całkowicie inne, niż sobie wyobrażał. Od momentu ukazania się na horyzoncie ono już na niego wpływa.
A kiedy do miasta dociera, no to wszystko jest inaczej. Miasto jest zimne, miasto jest zdystansowane, obce, anonimowe, brudne, śmierdzące. Miasto jest zaprzeczeniem całej przestrzeni, w której żył do tej pory. Jednocześnie miasto jest pociągające. Miasto jest wciągające. I to miasto zasysa jak wir. Człowiek tam przyjeżdża, człowiek wpada i mimo, że może nie jest lekko, a nawet jest ciężko, no to różne są w głowie myśli, ale nie taka, że można z tego miasta wyjechać. Patrząc na doświadczenia i ukraińskie, i polskie, no bo to są przecież podobne historie, powiedziałbym, że to jest opowieść o człowieku, który jedzie do miasta wyzwolić się z tego brzemienia setek lat niewolnictwa. To jest opowieść o tym, że miejskie powietrze czyni wolnym. I oczywiście Radczenko do jakiegoś stopnia z tej wolności korzysta, chociaż wolność czasami przeradza się w jakieś inne niewolnictwo, w jakieś inne zniewolenie. Trochę tego tutaj widzimy. Ale była dla mnie powieść Pidmohylnego także opowieścią o Polsce. I historia Stepana jest historią, która na wielką skalę wydarzyła się 20 lat później w Polsce, kiedy po zakończeniu II wojny światowej ruszyła ta wielka migracja ludności wiejskiej do miast i oczywiście inna skala, inne zjawisko, inny kraj, ale jednocześnie mam wrażenie, że bardzo często podobna motywacja, podobna chęć, podobna gotowość do tego, żeby napisać swoje życie na nowo. No i Stepan Radczenko pisze to swoje życie na nowo. Dwa słowa o bohaterze, no bo cudowny to bohater. Bohater niejednoznaczny. To jest bohater, któremu najbliżej dla mnie do bohaterów Szczepana Twardocha. A Szczepan Twardoch z mojej perspektywy tworzy bohaterów fantastycznych, bohaterów niejednoznacznych, bohaterów, którym kibicujemy, bohaterów, z którymi się utożsamiamy, ale bohaterów, co do których mamy wiele wątpliwości i za których jako czytelnicy czasami się, no trzeba to jasno powiedzieć, wstydzimy, bo zachowują się w sposób mało godny, mało ludzki, ale bardzo prawdziwy. No i taki też Stepan Radczenko jest. Ta zmiana jest niesamowita, bo pojedyncze dni w mieście powodują, że on zmienia sposób patrzenia na wszystko, co wydarzyło się wcześniej. Pojedyncze zdarzenia zmieniają go, transformują. Natomiast mamy przykład człowieka ambitnego, zdeterminowanego, poukładanego, człowieka, który przyjeżdża, żeby pracować nad sobą.
No i przyjeżdża uczyć się, na tę uczelnię się dostaje i jakoś tam pracuje, jest człowiekiem bardzo zdolnym, ale no cóż, porywa go literatura, bo on chce pisać. No ale żeby pisać, trzeba tę literaturę jakoś znać. I tak pisze Walerian Pidmohylny o życiu w początkowym okresie Stepana w Kijowie. Odkrył w sobie coś, co zdało mu się dziwne, ba przerażające, gdyż nie pojmował prawdziwych i naturalnych tego przyczyn. Po pierwsze, rok wytężonej nauki nie pomnożył jego wiedzy. Przeciwnie, student miał wrażenie, że wyzuto go z wiadomości przywiezionych ze wsi. Dostrzegł z przerażeniem, w jak nędzne łachy odziany jest jego mózg. Najbardziej niepokoiły go własne niedostatki w dziedzinie, która nauk akademickich nie dotyczyła, była zaś jego osobistą, nader dojmującą bolączką. Literatura. Ukochał ją i darzył największym szacunkiem z powodów, których nie zamierzał dokładnie analizować, tłumacząc swój zapał poważną pobudką. Człowieka kulturalnego poznaje się po obeznaniu w literaturze. Z dawnych wiejskich lektur pozostała mu w pamięci moc imion, nazw i treści, ale razem wzięte przypominały zapuszczoną bibliotekę, w której książek nigdy nie ułożono na półkach. Zabrał się zatem do porządków we własnej głowie identyczną metodą, jaką stosował niegdyś w książnicy Dom Ludu. Rano kąpiel. Od 10 do 3 czytanie. Następnie do 5 różnorakie drobiazgi. Lekcje w urzędach, zwroty i wypożyczenia w bibliotece, obiad, leżenie, później 2 godziny języka, angielski i francuski, na zmianę, co drugi dzień. Do 10 literatura ukraińska. Wieczorny spacer ulicami lub w parku, wreszcie kolacja i od 11 do 7 sen. Egzekwował ów rozkład dnia jak najwyższe prawo wyryte na niebiańskich tablicach. W chwilach, gdy budziły się w nim nieśmiałe oznaki buntu przeciw tak pokutniczemu życiu, krzyczał na siebie i wymyślał sobie od najgorszych, bo wiedział doskonale, że jednorazowe odstępstwo poskutkuje odstępstwem wieczystym. Za to gdy po wieczornej przechadzce i gimnastyce według systemu doktora Anochina kładł się spać, czuł niebywałą sprężystość myśli i ową radość spełnienia, o której nauczał Epikur. W ciągu 2 miesięcy przerobił tyle materiału, ile zdoła przerobić zdolny młodzieniec, kiedy wszystkie siły rzuci na szturmowanie upatrzonej fortecy. Zmęczenia prawie nie czuł. Co rano czerpał zapasy energii ze źródeł naturalnych, wody i słońca, a wieczorami ćwiczył mięśnie miarową gimnastyką.
Ale kilka tygodni po zaprowadzeniu reżimu organizm zażądał w końcu odrobiny wypoczynku od prac nad językami. Stepan rozważał zasadność dezyderatu na nadzwyczajnej naradzie. Udzieliwszy sobie głosu w argumentacji pro i kontra, uchwalił, co następuje. Zezwolić Stepanowi Radczence na 10-minutowe leżakowanie po lekcjach języków obcych. Tym sposobem zyskał najradośniejszy czas dnia. Porę między 7 a 8, gdy wieczór wyciąga ku oknom majaki ciepłych rąk, co opadają z wysokości i wznoszą się z głębin, niosąc domowi spokój przestrzeni, a duszę jednając z polami wszechświata. Ze wzrokiem zatopionym w kącie pokoju lokator spoglądał, jak w pomroce roztapiają się przedmioty, jak ściany nikną w gęstym sinawym blasku. 10 minut letargu i basta. Zrywał się i zapalał elektryczność. Złudne czary czmychały na cztery wiatry. Książki otwarte, cisza, szybkie notatki ołówkiem. Fantastyczny, poukładany młody człowiek, który przychodzi się kształcić i który zostaje literatem. I to jest ten wątek, o którym wcześniej nie wiedziałem, że to jest książka także o życiu literackim Kijowa tamtego okresu. Wpada Radczenko w wir tego życia. Grupy, spotkania, manifesty, bywa w redakcji. Okazuje się, że jest drukowany. Okazuje się, że literatura może go wyżywić, że można z tego żyć. Okazuje się, że trochę przypadkowo zostaje sekretarzem w znanym wydawnictwie. Zaczyna jeszcze mocniej żyć. Znajdą Państwo w tej książce fragmenty innych tekstów. To jest coś, co osobiście bardzo lubię. Te teksty nie są oczywiście pełne. Są to streszczenia albo opowieści o tym, czym one są, albo opowieści o sposobie ich pisania. Niewielkie rzeczy, ale takie perełki, które bardzo mi się podobały. Ta książka jest bardzo filmowa, być może dlatego, że sam Pidmohylny pisał scenariusze. I jak pisze Gaczkowski w swoim posłowiu, to jest książka, która była pisana jako scenariusz. Ale nie stała się scenariuszem filmowym, tylko stała się pełnoprawną książką, powieścią. Powieścią o latach dwudziestych, powieścią o życiu literackim Kijowa tamtego okresu. No i w tym miejscu zachęcę Państwa bardzo do posłuchania rozmowy z tłumaczem, z panem Marcinem Gaczkowskim, rozmowy, która miała miejsce w strefie literatury Polskiego Radia. Rozmowy z maja 2024 roku. Link do tej krótkiej niestety rozmowy załączę Państwu w opisie odcinka.
Bardzo Państwu polecam, bo poza fantastycznym kontekstem, który Gaczkowski przywołuje, tłumaczy, pokazuje i jako specjalista wyjaśnia tę książkę, przybliża postać także Pidmohylnego, to znajdą tam Państwo także fragment, który chciałem Państwu przeczytać na początku. Ale no nie muszę go czytać, dlatego że czyta go zawodowiec. A jest to dla mnie najpiękniejszy fragment tej książki, czyli opowieść o tym, jak Stepan Radczenko odwiedza drukarnię. Opowieść o tym, czym jest drukarnia. Rzecz fantastyczna, drukarnia jako miejsce materializacji myśli, drukarnia jako żywy twór, coś fantastycznego. Ja drukarnię uwielbiam i nie przez przypadek, moim zdaniem, w tej książce ta drukarnia tak, a nie inaczej została pokazana. Bardzo Państwa zachęcam do posłuchania tej rozmowy, a także w rozmowie do wysłuchania fragmentu o tym, jak ta drukarnia działa. No i ten wątek literacki zrobił na mnie naprawdę duże wrażenie. To jest książka, która dla mnie wpisuje się w bardzo specyficzny i dla mnie jeszcze niedefiniowalny styl ukraińskiego rozstrzelanego odrodzenia. Tak w Polsce się o tym mówi. Szerzej opisuje to tak Gaczkowski, zachęcam Państwa bardzo do posłuchania tej rozmowy. Ale tej książce bardzo blisko do stylistyki, do pewnego myślenia, do pewnego czucia literatury, czucia ironii, czucia dystansu do świata, którą pokazał mi Mike Johannsen. Moim zdaniem nie ma przypadku, że dwie książki, które powstają w podobnym okresie, wywodzą się z podobnego środowiska, dziedziczą pewnego rodzaju wrażliwość. A to jest wrażliwość unikalna. Ja tego typu dystansu do rzeczywistości i takiego rewolucyjnego, mimo wszystko szwungu, rewolucyjnego w najlepszym sensie tego słowa, chęci zmiany, dystansu do siebie, dystansu do tego, co było, dystansu do tego, co będzie, nigdzie do tej pory nie spotykałem i po raz kolejny spotykam to u pisarzy ukraińskich z tamtego okresu. To było coś niesamowitego. Czytałem tę książkę i czułem, jak ta rewolucja pulsuje i czułem ten NEP, czułem ten optymizm, czułem tę chęć ukrainizacji. To jest fantastycznie cały wątek ukrainizacji pokazany, bo Radczenko uczy języka ukraińskiego w zakładach pracy, uczy ludzi. Cała dyskusja o tym, czy pisać po ukraińsku, czy mówić po ukraińsku, jak to zrobić, jak sprawić, żeby ludzie się tym językiem posługiwali. Fantastyczny wątek, także wpisujący się w cały kontekst literacki czy około literacki tej książki.
No i jest jeszcze, o czym już wspominałem, tekst domykający, który jest fantastycznym, fantastycznym wprowadzeniem do całej książki, ale także pokazaniem, do jakiego stopnia ta książka osadzona jest jednak w kontekście rzeczywistym. Pokazaniem, czy próbą odnalezienia miejsc, które ta książka pokazuje, próbą wskazania na ludzi, których ta książka pokazuje. No i chciałbym powiedzieć, że przywrócenia ich do życia w Polsce, ale to będzie nadużycie, bo oni tego życia nie mieli. Można byłoby przywracać, gdyby to było. Tutaj nie ma czego przywracać, tu trzeba to zbudować. No i moim zdaniem i miasto, i postać Pidmohylnego, i znakomita robota tłumacka Gaczkowskiego rzeczywiście przywraca to do życia. Nie dziwi mnie zupełnie, że ta książka była nominowana do Nagrody Literackiej Gdynia. Znakomity przekład, żywy, pulsujący, rewolucyjny, w najlepszym znaczeniu tego słowa rewolucyjny, otwarty, przełamujący. Rewelacyjnie to się czyta, no bo to też jest świetnie napisane, ale ten język siedzi w tym okresie i naprawdę chylę czoła, że po 100 latach od powstania tej książki, no prawie, daje się napisać tę historię w takim języku, w którym wierzę, była napisana. Daje się napisać w takim języku po polsku. No i jest jeszcze ostatni, naprawdę drobiażdżek, ale robiący niesamowitą robotę tutaj, czyli projekt graficzny. Znakomita okładka Jakuba Kamińskiego, znakomita, ale także strony przekładkowe, które wewnątrz tej książki Państwo znajdą, też są w podobnej stylistyce ujęte. Świetne, bardzo mocno w klimacie, to po prostu siedzi. To jest opowieść troszkę o stawaniu się awangardy i taki, a nie inny układ wizualny tej książki naprawdę, naprawdę tutaj bardzo pomaga i po pierwsze podkręca radość z czytania, ale po drugie sprawia, że patrzymy na tę książkę jednak trochę inaczej. Patrzymy na nią jako na cały projekt, jako na pewną całość. Świetna rzecz, bardzo Państwu polecam. To jest książka nie tak odjechana jak Podróż doktora Leonarda i Mike Johannsen. To jest bardzo klasyczna powieść, znakomita. No naprawdę wiem, że to jest duże nadużycie, ale powiedziałbym, że to jest książka w stylu Szczepana Twardocha. Świetnie napisana opowieść o mieście z krwistymi bohaterami, niefajnymi momentami. Świetnie, no bo takich właśnie lubimy.
Szkoda tylko, że taka krótka, no ale cóż, no ale cóż. Ja Państwu Miasto Waleriana Pidmohylnego bardzo, bardzo polecam. Polecając, mówię, że oczywiście Ukraina będzie powracać. Mam nadzieję, że coś jeszcze z tamtego okresu tutaj znajdę, coś, co będzie chociaż troszkę zbliżone, co jeszcze pozwoli na smakowanie tej estetyki, tej stylistyki i tego pisania. Bardzo dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Zapraszam do słuchania odcinków starszych, w szczególności mogą Państwo zajrzeć do odcinków poświęconych literaturze ukraińskiej. Dzisiaj się już żegnam. Do usłyszenia.